Mam do ciebie prośbę.
Królem? Tak. Słucham?
Mam do ciebie prośbę. Czy będziemy współpracować dzisiaj?
Oczywiście, oczywiście.
Elegancko.
Właśnie dzisiaj jestem kulturalny, nie? I chcę tutaj przeprosić mojego rywala, nie? Bo ostatnio przesadziłem trochę i tak dalej, nie? Nawyzywałem i było mu trochę szkoda. I naprawdę przepraszam, mam tu tortę dla ciebie, nie? Jakby coś. Możemy zjeść w ogóle. Możemy zjeść w ogóle razem, jeżeli chcesz.
Weź do mnie nawet nie podchodź. Nawet do mnie, kurwa, nie podchodź.
No dobra, to nie przejmuj się, to masz, masz, masz.
Nie. Nie. Daj.
No ale daję cię, no to kurwa
Tylko coś dostaję do siebie.
Połóż go, to połóż go tam, kurwa.
przejmuj to. No, kurwa, chodź, to masz.
Połóż go tam, kurwa. Połóż go tam i wypierdalaj.
No dobra, no to chodź.
Wypierdalaj.
Chodź, kurwo.
Jedzeniem, kurwa, rzucasz?
A czemu się boisz? A to, ej, co ci kurwa?
Jedzeniem, kurwa, rzucasz? Pan, kurwa, śmieciu?
A co ty myślałeś? Że będzie cię przeprosił?
No, co ty, kurwa?
Jebać się, kurwą.
Wypierdalaj, kurwa, ciebie jebać, kurwa.
Jebać się, kurwą.
Śmieciu, kurwa.
A co myślałeś?
Jedzeniem będziesz, kurwa, rzucał?
A co kurwa myślałeś?
Jedzeniem, kurwa, rzucał?
Że cię przeproszę czy co? A co ty kurwa myślałeś? Myślałeś, człowieku, że ja od razu cię przeproszę?
Jesteś, kurwa, zwykłą jebaną szmatą, kurwa. Taka jest prawda, kurwa.
<laughs>
Cały, kurwa, buty, kurwa, śmieciu, kurwa.
To ty masz mi całować, to ty masz mi całować, to ty masz mi całować.
Zajebany, kurwa. Jedzeniem, kurwa, rzucasz pedale, kurwa?
No to chodź. No co? Co ty się boisz?
A co chodź, kurwa?
No to kurwa, chcę być kulturalny, ja ci nas uciekać.
Co chodź, kurwa? To ty chodzisz w kącie, kurwa.
I kurwa, to ty wypierdalaj, to ty wypierdalaj, kurwa, śmieczu.
Wypierdalaj, kurwa. Siadaj, kurwa. Siadaj, kurwa. Siadaj, ty szmato zajebana. Siadaj, kurwa.
Zamknij tej pizdę, kurwa. Pedał.
Pizdę to ty masz, kurwa, na ryju.
Pamiętajcie, że ostatnie bilety dostępne na Wrocław
Dobra, pedał.
Pizdę to
Zamknij już.
są na eventim.pl.
ty masz na ryju, kurwa. Zrobił syf, kurwa, jebany debil. Weź to, kurwa, posprzątaj, kurwa.
<laughs> To ty jesteś debilem.
Wyjeb, weź, kurwa, weź to posprzątaj, kurwa. Wytargaj mu mordę w to, kurwa. Dajcie mi jakiś, kurwa, ręcznik czy coś, kurwa, no.
Ej, masz przyjebane, kurwa, łysa pała.
Przejebane to ty masz, kurwa, jebany chuju.
Ej, kurwa, jesteś łysy, jeszcze głupi? No to kurwa, człowieku.
Wszyscy tobą jadą, kurwa.
No dobra, nie siedzisz obok...
Że, kurwa, 8 lat temu, kurwa, chciałbyś tak
Czym rzucasz?
Dobra!
Co mówiłeś ostatnio?
zjeść.
<laughs>
Co mówiłeś?
Pamiętajcie, że pay-per-view dzisiaj już rusza.
Co?